Często słyszy się o złym traktowaniu zwierząt i dzisiaj zapytamy mieszkańców Andrychowa, czy w takim wypadku zwierzęta powinny występować w cyrku? Czy zwierzęta powinny występować w cyrkach?
Tak powinny. Oczywiście.
Powinno być co innego robić. Powinni ludzi wystawić w, w cyrku. Nie, Co?
Jakich?
Urzędników.
Czułem, że odpowiedź będzie właśnie taka.
Bo, to, bo załatwiam półtorej roku już yy, tego. Spadek i nie mogę załatwić.
No zależy, zależy co, jakie czynności one, one tam muszą robić. No tak, żeby nie były terroryzowane, nie?
Nie interesuję się tym.
No ale jak są y, szkolone y, przez y, treserów, no to czemu nie?
Mhm.
Tylko nie znowu w jakichś klatkach takich, y, co żeby ino się obrócił, czy się nie mógł obrócić. Na jakichś wybiegach, no to trudno, no. Dzieci przychodzą na y, różne występy w cyrku, no i dla nich to jest bardzo dobre.
No jak tyle lat występowały, to pewnie, że powinny.
Mhm. Czy nie są one tam może źle traktowane, jak pan to widzi?
E, może nie.
Mhm.
Ja uważam, że nie.
Czyli, czyli że powinny występować, a pan co?
To jest pociecha dla dzieci, no nie? Po prostu jakby nie dzieci, to kto by szedł do cyrku? Starsi? No to idą dlatego, że, że zwierzęta występują i, i jest y, ubaw, no nie?
tak.
Nie, nie wolno.
Dlaczego?
To są wolne zwierzęta i niech sobie żyją na wolności.
Mhm.
A ludzie jak się chcą, to niech się ćwiczą nawzajem.
Niech coś robią. Ludzie pracują, to zwierzęta mogą tym bardziej.